W momencie wyświetlenia tego materiału swoją premierę ma już Quantum Break od studia Remedy. Z tego, co udało mi się pograć, gra jest naprawdę obiecująca. Nie mówię, że to jest taki tytuł wybitny, ale myślę, że warto się nim za-, zainteresować ze względu na całkiem fajną, dobrze opowiedzianą fabułę oraz e, niezłą akcję z zabawami czasem. Rozgrywka sama w sobie jest przyjemna i póki co nie żałuję, że w nią gram.
Bez dwóch zdań, największą premierą kwietnia jest Dark Souls trzy i razem ze wszystkimi fanami Soulsów wszelakich mogę stwierdzić, że naprawdę warto na to czekać, szczególnie że Miyazaki po nieobecności w dwójce, kiedy właśnie robił Bloodborne'a, wraca wreszcie. Seria ma być momentami podobna do jedynki, z drugiej strony ma być też powrotem do tych zamierzchłych korzeni serii i jeszcze ma być takim uroczystym pożegnaniem tego, co znamy, bo zamyka się pewien rozdział w historii. Mam nadzieję, że From Software nie będzie zażynało tej kury, która znosi złote jaja, bo naprawdę strasznie przyjemnie grać te produkcje, bo cały czas stają się coraz lepsze i coraz bardziej wciągające.
Are you ready to be a Galactic Ranger? We want you!
Ratchet i Clank to niepozorna seria, szczególnie w oczach Polaka, a jednak najnowsza odsłona serii, która ukaże się już w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku, jest obok Uncharted dla mnie najbardziej obiecującym tytułem konsolowym nadchodzących miesięcy. Dlaczego? Ratchet i Clank to świetne połączenie gry akcji, strzelaniny, gry eksploracyjnej i platformówki, do tego z masą humoru. Kwietniowa produkcja, która ukaże się już za kilka dni, ma nawiązywać do korzeni serii, a więc znowu pokaże nam początki bohaterów, ale tym razem w kompletnie next-genowej grafice. Osobiście czekam.
Patrząc na ostatnie screeny i materiały wideo z Uncharted cztery, można stwierdzić obiektywnie, że ta gra wygląda po prostu ślicznie. Z drugiej strony wolałbym, żeby Naughty Dog zabrało się za Last of Us dwa, a nie Uncharted, które już się skończyło, moim zdaniem, na trzeciej części. Ale wydaje mi się, że Kres Złodzieja będzie takim miłym pożegnaniem Drake'a, tej sympatycznej obsady, Sully'ego i, i całej ekipy. Przede wszystkim spodziewam się tutaj bardzo efekciarskich i widowiskowych sekwencji, może trochę strzelania, ale głównie chodzi mi o eksplorację i to takie poczucie, że gram w hollywoodzki film, który jest bardziej Indiana Jonesem niż ostatni Indiana Jones, co i tak moim zdaniem jest już ogromnym osiągnięciem dla Naughty Dog.
W końcu po nastu latach doczekamy się premiery kolejnej części Dooma, tym razem jako reboot. I dlaczego na ten reboot czekam? Ano dlatego, że e, gra idzie tym samym e, tropem co Wolfenstein New Order, czyli taka bezkompromisowa rozwałka w starym stylu, w nowej oprawie. Myślę, że gra dostarczy mi sporo krwistej rozrywki i na to właśnie mam nadzieję.
Po niezbyt udanym Homefroncie z dwa tysiące jedenastego roku seria wraca po wielu latach i wielu perturbacjach. Homefront The Revolution będzie unowocześnioną wersją strzelaniny z dwa tysiące jedenastego roku. Kończymy z korytarzowością, ruszamy w kierunku otwartego świata. Sandboxowa partyzantka w mieście podzielonym na strefy brzmi obiecująco, ale czego się tu spodziewać? Być może imponującej oprawy graficznej, ale Homefront The Revolution to dalej wielka niewiadoma, czy uda się w otwartym świecie zrobić porządnego shootera na miarę dwa tysiące szesnastego roku. Zobaczymy już w maju.
So, there's a fighter in you after all.
W obliczu wysokobudżetowych sandboxów, które zaskakują nas ilością questów i rzeczy do zebrania i zrobienia w ogóle, kolejny Mirror's Edge może się zdawać takim dziwnym tytułem, który trochę nie pasuje, ale to, co widziałem jak na razie, te pierwsze trailery i to, w jakim kierunku ta produkcja zmierza, naprawdę nastraja pozytywnie, szczególnie że wraca Faith, jedna z moich ulubionych kobiecych bohaterek tej generacji poprzedniej. Spodziewam się parkouru, ładnych widoczków, sympatycznej rozgrywki, która zrelaksuje po ciężkim dniu w pracy.
To, co już od dawna było obecne w modach do Total War Medieval dwa, teraz staje się pełnoprawną produkcją, czyli dostajemy do dyspozycji grę Warhammer z serii Total War. Pomimo bardzo kontrowersyjnej polityki D L C-ków, mimo wszystko czekam na tę grę, ponieważ jestem zarówno fanem Warhammera, jak i fanem gier z serii Total War, a to, co widziałem, przynajmniej pod względem mechaniki, rozgrywki i e, może nie innowacji, ale pewnych podrasowań właśnie w kierunku tego świata, um, sprawia, że czekam na tę grę z niecierpliwością.
Sherlock Holmes Devil's Daughter to kolejna odsłona gier przygodowych o słynnym detektywie od studia Frogwares. Tym razem gra ma zaoferować więcej swobodnej eksploracji wiktoriańskiego Londynu, więcej sekwencji akcji, e, jakichś przesłuchań. Być może zmierza to w kierunku gier studia Telltale, e, być może w kierunku Until Dawn. E, zobaczymy. E, studio do tej pory trzymało poziom. Mam nadzieję, że nie przesadzą z, e, z eksperymentami, ale gra na razie zapowiada się bardzo dobrze. Mamy nadzieję, że pod banderą nowego wydawcy, e, seria zyska trochę świeżości, bo już, e, zaczęła trochę zjadać własny ogon. No i czekamy niecierpliwie na premierę.
They took the Channel within hours, establishing supply chains to support the thousands of paratroopers now on British soil.
Na zapowiedź najnowszej części kultowej serii strategii Hearts of Iron fani musieli czekać lata. Ale doczekaliśmy się. Gra ostatecznie wyjdzie szóstego czerwca, a więc w rocznicę lądowania w Normandii. Czego możemy się spodziewać? Oczywiście znowu zarządzania państwem w dobie około drugiej wojny światowej i gry, która udowodni nam, jak ciężko było Polskom obronić się przed atakiem niemieckim i sowieckim.
Przebudzenie Mocy przywróciło mi wiarę w kinowe Gwiezdne Wojny. Bardzo mi się ten film podobał. Widziałem go już kilkukrotnie i myślę, że nowa gra z serii LEGO, która będzie się właśnie opierała o wydarzenia zawarte w tym filmie, będzie właśnie czymś takim dla całej serii gier Traveller's Tales, ponieważ ostatnio gry z serii LEGO trochę rozmieniały się na drobne i mam nadzieję, że The Force Awakens z tej właśnie serii przywróci gry Traveller's Tales na dobre tory.
No Man's Sky, niezależnie od tego, czy wyjdzie jako gra, czy będzie dobra, czy zła, i tak będzie interesująca, dlatego że to jest przedsięwzięcie, jakiego wcześniej nie było, niesamowicie wielki obszar do eksploracji i tak naprawdę jak bardzo twórcy by się nie starali, żeby jakoś sprzedać tę grę pod względem tego, że będzie ona miała jakiś cel, będzie w niej coś do roboty i tak dalej, i tak dalej. Ja i tak uważam, że jeśli będzie dobra, to będzie dobra jako właśnie taki tytuł, w którym można po prostu sobie zagrać wieczorem, pozwiedzać, nie przejmować się tym, czy ma się jakieś zadania, czy nie ma. I liczę tylko na to, że jeśli nastrój i oprawa audiowizualna razem wypalą w tej produkcji, no to wszystko powinno być na swoim miejscu.
Let me tell you a story. It's about a man, worse than most. A man who refuses to pay his debts.
No i oczywiście mamy dodatek do Wiedźmina trzy na wiosnę, Krew i Wino. Jest to dopiero drugi dodatek do Wiedźmina, ale wydaje się już być tradycją to, że spodziewamy się, że będzie dobry i właściwie ludzie to wręcz chyba spodziewaliby się, że fajnie by było, jakby wyszło jeszcze więcej tych dodatków na przestrzeni być może następnych lat nawet. Ale tak czy siak, no, mnie bardzo ciekawi, czy coś jeszcze z książki dodatkowo z oryginału, z Wiedźmina zostanie przetransportowane do tej gry, dlatego że swojego czasu już widziałem, o jakiś, widziałem jakieś plotki gdzieś tam w internecie, które traktowały o tym, że ma się pojawić jakaś postać, na punkcie której fani oryginału mają bzika, także bardzo mnie to interesuje, a tak to liczę po prostu na to, że będzie to co najmniej tak dobry dodatek jak Serca z Kamienia.
Hej, właśnie tak sobie montuję ten nasz materiał i zauważyłem, że ominęliśmy kilka niszowych produkcji, więc potraktujcie to jako taką drobną rundę bonusową. Ja osobiście czekam jeszcze na Danganronpa dwa, które trafi na P C już w kwietniu. Jedynka była dość fajna, to takie rozwiązywanie różnych tajemnic, śledztwa, procesy sądowe i, i aura tajemnicy. Jedynka może pod koniec już nie dawała rady, ale, ale myślę, że, że dwójka, szczególnie teraz, że trafia po, pod strzechy w Polsce, <laughs> bo na bicie to jednak mało kto w to u nas grał, to może, może sprawić, że ta seria nam bardziej wejdzie w smak. W kwietniu mamy jeszcze nowego Star Foxa i może on z perspektywy czasu nie będzie miał szans w takim No Man's Sky, jeśli chodzi o rozmach i technologię, ale strzelanie do różnych rzeczy w kosmosie jest zawsze sympatycznym zajęciem, szczególnie jeżeli dostaniemy te maskotki Nintendo i Star Foxa, którego konsolowi fani dawno nie widzieli w większej produkcji. Na koniec mógłbym jeszcze wspomnieć o Fire Emblem Fates, którego bardzo, bardzo wyczekuję. Szczególnie ciekawe jest to, że pierwsza z czasów Pokemonów praktycznie widzę takie fajne rozwiązanie jakby dwóch różnych odsłon gry, to znaczy tutaj w jednej z odsłon, czyli o podtytule Birthright, będziemy grać tymi dobrymi, a w tej drugiej, czyli Conquest, tymi złymi i ona ma być zdecydowanie trudniejsza. No jest to o tyle ciekawe, że mamy jakby dwie różne kampanie i żeby poznać całość, to musimy jakby doświadczyć historii z dwóch stron. I to by było na tyle. Oto najciekawsze produkcje, które ogramy tą wiosną.